No hej, hej. Zanim zaczniemy, chciałbym podziękować za ten rok. To już rok minął, odkąd założyłem kanał. No. To dziękuję za to. Zostawcie subika, łapkę, wbijcie na Discorda, link w opisie, a my zaczynamy odcinek. No hej, hej, siemano. Witam was już w przedostatnim odcinku z Lego Batman The Video Game. No i co? Możemy już zaczynać. Przedostatni poziom. Pod tytułem Powab Nocy. Ciekawe. Zaczynamy. Okej. Jesteśmy już w poziomie. I co tu możemy na początku zrobić? Nie przejdziemy przez ogień. Aha, czyli. No nie, zdecydowanie nie przejdziemy. Tutaj może coś zniszczyć trzeba. Ale ja jestem mądry. Tu coś będzie? Policjanci, okej. <laughs> No to niezbyt miła niespodzianka. Okej. O. Ludzik. Ale tam nie wejdziemy. To Jokera bierzemy. Wspinamy się. No dobra, jesteśmy już tu. Można tu zasilić. Co to zrobi? Odpali nam ścieżkę dalej. Idealnie. Ledwo. Prawie spadłem. Może na początku to zróbmy, żeby to spadło. Dopiero potem będziemy próbować tu.
To dajcie mi chwilę, ja za chwilę to zrobię. No. Za pierwszym razem. I nawet tam nie doskoczymy. Ich, no dobra. To lecimy dalej tu. Bomba? Chyba tam. No, wiedziałem, że to trzeba wyższe. Lecimy dalej. Musimy teraz skakać i unikać strzałów przy okazji. Okej, i dalej przechodzimy. Możemy tu zasilić. Kolejne kroczki. Zawsze przyjmę. Co to jest? Czy to helikopter? Tak, to helikopter. Ja nie narzekam. Oj, rozwaliłem się. I wjeżdżamy na plac zabaw. Co tu trzeba? O, czerwony kloczek. Chyba się tam nie dostaniemy. Ale za tym drzewem to akurat wymyślili. Mini zestaw. Za drzewem.
A jak to się dostać do tego czerwonego klocka? Bo on umie szybować. To jakby tutaj wejść... Dajcie mi chwilę. O! To się nazywa! Do bety. To lecimy dalej. Krasnala, przesuwamy. Trochę mnie zniszczył. Krasnal. Kurde, walnąłem się o coś. Co tu jest? Wielki prezent. Okej, to jest pochunek. A raczej oni nie mają szans mechem. Tu jest druga ciężarówka. Co trzeba zrobić? Okej, czyli że jak się odpiechają, to możemy je zniszczyć. Akurat się otworzyły jak... O! To był szybki boss, chyba jeden z najszybszych bossów. No i co? Do zobaczenia w kolejnym, już ostatnim odcinku. Ja się z wami żegnam. Do szachody. Cześć i pa. A i jeszcze dodatkowy szersza. Pa.